Jo, dzisiaj zabrałem swój najlżejszy zestaw z domu i znowu będę łowił na najmniejsze blaszki na świecie. Moim celem jest złowienie jak największej ilości gatunków.
Ty ja raz, ja raz stary, przychodzę se tu i taksówkarz tu stoi i sobie paznokcie obcina, ku... Przysięgam ci.
Historia prawdziwa, absolutnie nie zmyślam. W ogóle tego dnia było naprawdę ciężko, przeszedłem dobre dziesięć miejscówek i w końcu postanowiłem, że opuszczę blaszkę trochę niżej do dna i wtedy w końcu to poskutkowało.
To git, to git, u. Ale wielka. I ja, i ja. <laughs> Rekordowa sztuka. Oj. Patrz, jestem pewien na przykład, że tu będzie.
No niestety nie było, ale kolejna miejscóweczka, no i kolejna ryba.
Patrz, patrz na to. Klipuję go. Klipuję mikro stoi.